Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. Dzisiaj zaczniemy od przejścia po placu. Pokażę Wam tak na szybko, co mamy. Przecież mamy dużo więcej samochodów od auta, które Wam za chwilę zaprezentuję. Mamy auta, zobaczcie, mamy auta na każdą kieszeń. Mamy auta sportowe, takie jak ten Mercedes G T czy Maserati Levante, ale mamy też zwykłe samochody jak ten Mitsubishi A S X czy Citroen C cztery, tam Mazda sześć w promocji. A zaprezentuję Wam dzisiaj, już go widzicie, tego pięknego Peugeota trzysta osiem w wersji G T Line. Jeszcze nie G T, ale już prawie. Tak naprawdę, no, gdyby to był ten mocniejszy silnik i automatyczna skrzynia biegów, byłoby to prawdziwe G T. Tu mamy silnik stupięćdziesięciokonny, który generuje trzysta siedemdziesiąt niutonometrów. stuosiemdziesięciokonny ma tylko trzydzieści niutonometrów więcej. On ma czterysta niuta, natomiast te trzysta siedemdziesiąt niutonometrów w samochodzie, który waży tysiąc trzysta piętnaście kilo, naprawdę robi robotę. Tu mamy niecałe dziewięć sekund do setki. Mamy dwieście piętnaście kilometrów prędkości maksymalnej. Co ciekawe, w Peugeocie pięćset osiem z tym silnikiem, z tą skrzynią, prędkość jest ograniczona elektronicznie do dwustu dziesięciu. Przy dwustu dziesięciu mamy odcinę. Tu mamy dwieście piętnaście kilometrów, czyli tej blokady nie ma, może ze względu na bardziej sportowy charakter tego ślicznego samochodziku. Eee, dwa tysiące piętnasty rok, Francja. Nagrywaliśmy wczoraj TikToka, jak samochód zjechał z lory. No wygląda tak jak w tej chwili tak naprawdę. Odkurzyliśmy go, opłukaliśmy go, żeby odrobinę bardziej się błyszczał, bo był przykurzony. Samochód w pełni bezwypadkowy. No i na całym aucie są dosłownie dwie skazy, pokażę Wam. Tu mamy zderzak. Nie mamy czasu tego zrobić. Ktoś musi z tym albo żyć, albo sobie poprawić. Albo jeżeli uważa, że auto z tak zarysowanym zderzakiem to auto powypadkowe, bo tacy klienci niestety też się zdarzają, no to taki człowiek musi kupić sobie nowe auto. Eee, I jak zrobi sobie rysę, taką jak tu na przykład mamy jeszcze, no to wtedy wyrzucić auto na śmietnik. Widać, nie widać. To też jest taka bardzo drobna skaza do zrobienia. Eee, biała perła, tak jak widzicie, bardzo ładnie się mieni w słońcu. Panorama. Idziemy do bagażnika. Bagażnik to jest samochód jakieś dwadzieścia centymetrów krótszy od Peugeota pięćset osiem, ale bagażnik ma pięćset pięćdziesiąt sześć litrów. Jak złożymy fotele, będzie tych litrów prawie tysiąc czterysta.
Tu mamy, o, jest koło zapasowe, już chciałem powiedzieć, że brak. Natomiast jest i podnośnik, jest i klucz, i dojazdóweczka też. A, pięknie to wygląda. Duży bagażnik, dużo miejsca w środku, kamery, system bezkluczykowy. Bardzo lubię ten model. Bardzo lubię ten model i w ramach ciekawostki mogę Wam powiedzieć, bo no, pewnie wielu, wielu z Was już to wie, ale wielu nie wie. Nowy Peugeot pięćset osiem jest wielkości właśnie tego samochodu. Czyli to nie jest małe auto. A wręcz Peugeot stwierdził, że poprzednia pięćset osiem jest za duża, dlatego też ją zmniejszył. No tu mamy wszystko, tu mamy. Mamy aplikację do telefonu Android Auto, Apple CarPlay, mamy klimatyzację dwustrefową. W ramach ciekawostek samochód sam parkuje. Chyba takiego Peugeota jeszcze nie mieliśmy. Albo żeśmy to przeoczyli po prostu. Spójrzcie sobie na kierownicę. Tak, powoli sobie po tej kierownicy przejadę. Fajna kierownica. Spójrzcie na fotel kierowcy. No ja go trochę wysiedziałem, trochę. Jestem dużym jegomościem, jakby nie było. Auto ma, już Wam pokazuję, dwieście dziewięć tysięcy kilometrów oryginalnego przebiegu i naprawdę zużycia po tym samochodzie nie widać. Prawdopodobnie jeździł w trasach. Naprawdę jest bardzo, bardzo porządny samochodzik, pięknie utrzymany, zadbany. No i wyposażenie. To jest ktoś za ten samochód dał dużo pieniędzy. Blisy. Nie tak dużo oczywiście, jakby dziś chciał wyjechać tak wyposażonym samochodem, bo dziś ceny nowych samochodów osiągnęły już granice absurdu. Natomiast no, tyle co dwa podstawowe Peugeoty trzysta osiem ten samochód kosztował na pewno. Mamy elektryczne fotele z pamięcią i z masażami. Mamy pełną skórę, mamy deskę rozdzielczą przeszywaną czerwoną nicią. Mamy tempomat, mamy systemy bezpieczeństwa, wielosezonowe opony. No i to, co bardzo lubię też w tych samochodach, full LEDowe światła. To każdy, kto, każdy, kto czasami musi jeździć w nocy, naprawdę te światła doceni. Bardzo dobre auto, w bardzo dobrej cenie. Zapraszam do Jabłonowa.